Słuchajcie, jest taka opcja, że mieliśmy nagrać intro przed imprezą Uncharted, ale nie nagraliśmy.
Nie nagraliśmy, bo wypiliśmy tam za dużo piwa i po prostu nas już wyrzucili, bo się późno zrobiło.
I nagrywamy to w podbarze. I z jakiej ty jesteś kolego redakcji?
Zajebistej! <laughs> No i na tej łódce teraz będzie taki flashback, bo teraz nagrywamy później, potem pokażemy wam, co było wcześniej.
Dobra, niech tak będzie. Tak. A potem do tyłu.
I z dwa dwa i później się zaczęło.
Jestem na imprezie z sokiem, a jak jestem na imprezie z sokiem, to nie mogło zabraknąć czego?
No piwko podają, więc niekulturalnie byłoby nie przyjąć. No.
Staramy się uderzyć.
Rozumiem mocno.
Mocno, tutaj dokładnie w środek, tak?
Dobra.
No dawaj, Roger, czekaj, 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 ale weź się jakoś bardziej tak zamachnij, kurde, no. No.
Ale mocniej.
Mocniej.
Przede wszystkim chodzi o e, bardziej stanowcze uderzenie, tak szybsze. O właśnie.
Będziesz tym uderzał, jak ktoś nie będzie chciał pisać tekstów na czas, to.
Najlepiej jeszcze podłożyć palce chyba. E, któregoś najmniej potrzebnego.
No.
Spoko, no.
Czyli co, jest monetka efektem, gdzie masz logo Uncharted z przodu i logo PlayStation z tyłu.
Pięknie widać.
Za tą monetę kupimy sobie P S pięć.